Siemanko, witam was w kolejnym odcinku Zagraj.
Y, <laughs> Kurde, nie mówiłem, że coś takiego jeszcze.
Dobra, ze mną jest KACPER.
Witam, hejo. Tak, możemy zacząć.
Dobra, zaczynamy grać. Będziemy mieć bitwę, kto więcej karteczek bierze, więc głosujcie na mnie, bo jestem mistrzem. On pierwszy raz karteczek jestem mistrzem, nawet nie grałem piłkarza, ale...
No właśnie, wszyscy cię pobiją nawet w C S a.
Ej, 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 nie, nie rozmawiam teraz o C S-ie.
A wszyscy też się pobiją.
Nie, nie mówimy o C S-ie, mówimy o slenderze.
Też mówię.
Dobra, już. Włączyła się gra. Kończyło się intro, trochę pola.
No.
Ale dzisiaj już bo jest w moim laptopie nowy. Będzie sobie. No i same kartki. Masz jakąś?
Nie.
Dobra. Mam nadzieję, że mała nas nie znajdzie od razu. Dobra.
Czekaj.
Ale wiecie, że Polacy lubią przeklinać
Ja lubię grochówkę. No właśnie, i też lubię grochówkę, więc.
To żołnierze. No ja mam pierwszą kartkę.
Mm, ja, y, ja ten na razie jeszcze szukam, jestem na tej dróżce. Ja tam, gdzie na początku znalazłem.
No ja mam kartkę. Już człowiek mówię, słuchajcie, Hans, ale mam piękny z noc.
No. O, mam karteczkę.
Brawo, jak za niedługo. Robimy dwa podejścia. Jak będziemy stać.
Mm.
Nie padnie ze spać pewnie.
No. Jakby zgadł.
Nie, nie będzie. Wiecie jak to jest, znacie pewnie grę. Wytyfy!
Ciebie już znalazł?
No, mam.
Nie! Zaraz mnie! Widzę!
Ciebie też?
No zobaczył mnie, no!
Ale po co ty się odwracasz?
Bo chciałem iść w lewo, a on tam stał już.
Gościu, ej, grałeś w Slendertubisia?
No, grałem.
Nas za Slendera?
No ale ja się spojrzałem tylko w lewo.
Wolno się odwraca.
A ja się nie odwróciłem, tylko spojrzałem się w lewo.
Dobra.
<laughs> Ty sam łamiesz zasady.
W końcu kontrolę. Ej, gościu, ja łamę Slendera. I co, straszny był?
No, beka.
No, ale
Nie, nie ma.
ja...
Tylko ci wyskoczy na, na samą twarz, się nie ma.
Już! Drży mi ekran. Lepiej nie szukać go.
<laughs> Kurde, a ja biegać, a ja biegać nie mogę.
Nie, bo mi
Ja biegać nie mogę.
kręciło.
No.
Chyba za
Nie jest dobrze. Nie.
Pedofilu!
<laughs> Nie jest dobrze.
Za dwoma drzewami. No sami zobaczycie. Nie, no zobaczy, sami zobaczę mój filmik, więc... Oczywiście ja, no więc przykro mi jego, jak on zbiera kartki, nie wiem.
Kurde.
Ma O B S i on nie ma kanału, przykro, ale damy radę.
Kurczę.
Nie?
Serio? Ja... Dobra. Nie słyszymy.
Nie mogę grać.
Czekaj.
Nie mogę.
A ja chyba będę miał drugą. No, widzę.
Nie, nie mogę. Kurde, gdzie on jest? Ekran, już go widzę.
<laughs>
Nie, ja nie mogę przejść z tobą. Nie, wiedziałem, w nocy wiedziałem.
Nie! On tu jest!
Zwykle, ej.
Za troll!
Ej. YouTube ci.
Co?
Ja grałem, pamiętajcie, ja grałem na Daytime Modzie, ale dla was poświęcam. Gram w nocy. Wytyfy, ale już blisko. Dlatego tam. Nie miejcie mi tego.
A ja widzę, że on chyba już gdzieś tam stoi.
Widzisz, co on gdzieś tam jest. Nie, ja do nie włażę. Ja grałem to on mi zrobił
Kurna, trochę się boję. <laughs>
do ubikacji. Nie! Nie! Biegłem w niego, gościu! Nie! Ja nic nie widziałem, normalnie takie szare wszystko było czarne, nie, odpalałem. No jak? Nie.
Nagrywamy.
Co? Ile grałeś?
Nie, nie, nie do ciebie. No dwie. Nie, nie wygrałem, tylko yy, coś chciałem powiedzieć. No właśnie nie mam fajnie, bo mnie co chwilę goni. Serio? No, poczekaj chwilę. Sertrolololo.
Grałem
Mm. Dasz ci trochę?
O, napisy włącz. Przykro mi, przed... Dajmy, że przeszłem.
No dobra.
Nie przeszłem gry, ale...
Próbowałeś.
No. No. Tym razem powiem wam, że zagram na Dark Memo.
O, o.
Ja mam dość tego Slendera. Trochę się bawię. Jednak to nie na moje nerwy.
Trolololo.
Game moda będziemy mieć jasno, mój
No. Co? Jeszcze chwilę, jeszcze nie. I do tego miejsca, gdzie, gdzie go widziałem. Jak ci wyskoczy, to będzie twoja wina.
Spróbuj, spróbuj się dać zabić, po prostu stań.
Dobra, to nie, po prostu się ten, wyjdę. Dobra. Dobra. Na razie go tu nie ma.
Skoro masz trzy lub dwie kartki, to cię znajdzie, nie bój się. Szybko cię zabije.
Dobra, pójdę na chwilę do przodu. Ech, dobra, spojrzę może jeszcze do tyłu. Mm, nie ma go nigdzie. Jezu! Nie! No. Dobra, zabił mnie.
O, no dobra. Dobra. Dobra.
Tym razem przewijam intro, bo znam pierwszy
Ja już włączyłem grę.
miał grać na daj memory. Dobra, przykro mi, nie zagram sobie na daj. Sobie pewnie wy się cieszycie, bo lubicie. Ja się boję, Boże.
Czemu sobie nie, po prostu nie wyłączysz gry i włącz sobie ją przez Escape?
Tak. Bo jeszcze ludzie powiedzą, że jestem cyk i jest.
Ale gdy już obiecałeś, to powiem.
Nie, dobra, bo na daj jest tu nie
Po tym jak na mnie wyskoczył, wolę grać na tym modzie, bo tym modzie, bo ten, bo się trochę cykam.
No bo to gra.
Drugi powiedz, ale drugi tak naprawdę.
Teraz to drugie podejście. To pierwszy raz masz ogólnie już tak.
Slendytubbies jest jakiś... No ale Slendytubbies mniej straszniejszy, co nie?
Nie jest. To jest
Nie wiem.
do zwykłego Slendera, a powiedz mi, że Slendytubbies jest strasznie.
Właśnie nie za bardzo.
No właśnie. Ej, bo wy mówicie, że Slendytubbies jest straszniejszy. Ja powiedziałbym, że nie bardzo. Powiedziałbym, że Slender jest straszniejszy. Chcecie, żebym nagrał Slendytubbisa, to napiszcie w komentarzach i dajcie łapkę w górę. Jedną łapę w górę. Ja mam pierwszą kartę.
A pierwszą łapkę daję. <laughs>
Ja no, jedną kartką.
No na pewno. Nie, jak ja tu nie lubię chodzić.
W lesie ten las.
Nie, po lesie, ja lubię, jestem przy tych gazach jakichś dziwnych.
Byłeś koło wielkiego drzewa?
Nie, ja jestem przy tych jakichś dziwnych gazach, jestem przy jakimś domku tym.
A to wiem, właśnie ja tam byłem przed chwilą.
Z No właśnie.
Ja tam w pierwszym podejściu byłem. Znam mapę na pamięć, więc wiem, gdzie niekiedy.
Muszę biec stąd, bo ch- chyba go widziałem. No. No chyba, bo coś tam widziałem czarnego.
O! Kartka!
Fajny tunel. Lubię ten tunel.
O nie, tunel właśnie. On lubi chować, lubi się pojawiać z tej strony ten.
Dlaczego?
Musisz zaryzykować i się odwrócić, jak będziesz. Jeśli to musisz włączyć.
Dlatego przecież się nie odwracam do tego, tylko jak idę prosto. Nie, on tam jest!
Mówi, to on lubi.
Ale nie, ale nie w tune- tunelu. Przy tunelu był.
A, tak lubisz tunel?
No może.
Ja tym razem w niego nie biegł. No właśnie. O,
Trollolo.
nie śmiej się, bo sam się.
<laughs> Trollolo.
Wiem, niepotrzebnie się debil, a
Boję się. Dzieci, nie grajcie w to w domu.
bezpieczniej. Wiem, że nie powinienem się odwracać, ale jak się odwracać, jest bezpiecznie.
Bezpiecznie, odwracać się bezpiecznie nie wolno.
O, akurat się odwróciłem, bo... Nie, czemu? Czemu ja się nakurzyłem, żeby... No, grać nie nie.
<laughs>
A to bo tam, nie, czemu ja to zrobiłem? Czemu nie? To
Nie lubię cię, Slender.
nie boję się, gdy ciemno jest, bo mam latarkę i G P S.
Tak? No, G P S-a to za bardzo nie.
Nie boję się, gdy latarkę i fajnie jest.
Serio, fajnie jest.
Dziękuję ci, Slender, że próbujesz złapać mnie, ale nie chcę, żebyś mnie złapał, bo ja chcę żyć. O tak, nie boję się, gdy ciemno jest, bo mam latarkę i G P S. <laughs>
A ja się trochę boję, bo ja jestem przy jakimś dziwnym drzewie.
A przy tym wielkim to ja wiem. Ja pierdolę!
To tu... <laughs>
Ja go nie widziałem.
Tu chyba nie ma kartki, nie?
Ekran. O,
Przy tym drzewie.
tak? To powiedz mi, co ja mam zrobić? Ta kartka.
Co?
Prowadził do czwartej kartki.
O, o.
No.
Jestem przy tro... Jestem przy aucie.
Ty, ty jesteś tam, ja
Ja zawróciłem.
Jestem przy takim dziwnym murze. Ale tego nie znajdziesz. Ej, ludzie, jeśli znacie jakiegoś Slendera multiplayera oprócz survivala, to podaj, to napiszcie mi.
Piszcie w komentarzach.
No, bo my z kolegą chcieliśmy zagrać w survivala i nie wiedzieliśmy, jak połączyć tego hamachi. Nie umieliśmy zupełnie. Ja też nie umiałem. O kurde.
O, karteczka.
Ile masz?
Dwa, Zosiu.
Cztery, Zosiu.
No a co ty niby chciałeś? Jak ja zawróciłem przez niego.
No ja też zawróciłem, bo w końcu wiesz, jak ja mało widzę, koleś. Ja widzę tej mgły i lekko drogę. Nic nie widzę, gościa. Znajdzie.
A my jesteśmy postacią dziewczyny?
E, nie wiem sam.
Takie dziwne oddechy, jakby dziewczyna to robiła.
Wiem, wiem. Dużo ludzi też tak mówi, że my gramy dziewczyną zagubioną, małą dziewczynką w lesie. Naprawdę jesteśmy dzieckiem, ej. Bo my jesteśmy dzieckiem zagubionym w lesie, wiesz?
No, Among the Sleep normalnie.
Była tak, i się zgubiliśmy w lesie, w środku lasu. I próbujemy znaleźć wszystko, żeby coś tam, nie wiem, dokładnie nie znam.
O.
Nie wiem, co, o, o czemu trzeba te karty zbierać. Głupie, ja jakbym się zgubił w lesie, nie, nie przyłaziłbym coś jakąś dziwną. Nie, kurde, musiałbym się wrócić. A on tam jest, kurde. Zrobiłem kółko.
No ale tak jest prawie w, yy, w każdej grze, nie? Zwykle na przykład jakieś horrorach. Na przykład Five Nights at Freddy's. Po co ten gość przyłazi pięć, pięć nocy z rzędu, jak i tak wie, że może tam zginąć za sto dwadzieścia dolarów.
E, może dlatego, że żeby roboty nie uciekły, Pizzerii nie zabiły.
No, ale mógł się...
Dobra, Laskocz kontra śmierć, ja włażę do kibla.
Ja chodzę jakąś dziwną dróżką.
A ja chodzę sobie.
O, o, jestem na spawnie.
Dobra, chodzi najlepiej jakby jego nie będzie.
Ser troll.
Co nie, ludzie? Fajnie jest, gdy jego nie.
Nie.
Nie ma strachu. Chociaż jest zawsze ta presja właśnie, że on...
mister Trollololo.
Ej, jeśli też uważacie, że Slenderman nadaje się na troll, dajcie łapkę w górę też.
Też są też zespoły, które patrzą, oglądają się za siebie, co, co
On jest, kurde, ja chodzę.
Jesteśmy bardzo wyraźnie, że
E, mój Slender pewnie kampi.
I on już się
zwycięstwa Zawiszy, mówiąc, że Wisła
Ten mój Slender pewnie tam kampi.
Zawisza naprawdę pokazuje dobrą piłkę, momentami bardzo ciekawą. Oczywiście może wielu sytuacji przegrać się tymi z
Ej, co to jest ten, ten telewizor u ciebie? Co to ma znaczyć? Dźwięku? Hmm?
E, ale wiesz, że mój tata jest. I nie mogę go wygonić. Nie, ja jestem na podaszu.
Ja, ja nie powinienem stanąć na środku lasu i nie iść, żeby nie zrobić tego karty w ogniu.
Bo ja stacjonarny, więc wiesz.
Dobra, najwyżej pan.
Dobra. Dobra, raz koziej śmierć. Chodzę do tego tunelu.
Ty, ty, ty! Nie, nie!
Serio? Muszę stąd uciekać.
Ja jeszcze żyję, żyję, jeszcze żyję.
Muszę z tego uciekać. Czemu tam nie było karteczki? Powiedzcie mi. Cieszę się. O, o. Nie, on tu chyba jest. Widzę go. Eee, karteczka. Bierz to. O, o. Nie. Proszę cię, Slenderze, nie łap mnie. Chciałem sobie... <laughs> O, o, nie jestem w najlepszej sytuacji. Ile ty masz karteczek? Ile ty masz karteczek? Halo? Jesteś?
Halo? Halo?
Dobra, gin, szmato!
No wreszcie się odezwał. O, kolejna karteczka. Chyba. No, kolejna.
osiem na
Jest, jest, jest. Ja mam właśnie cztery na osiem.
Ja się dałem przez ciebie.
No a ja, a ja prawie bym zginął przez siebie. Bo już cały czas pytam, gdzie ty jesteś?
Musisz obejrzeć mój film.
Zawsze chciałem pokazać, jak siła emocji i relacje łączą ludzi z ważnymi dla nich przy...
Dobra, zobaczę go. Bekę z tego mam.
Jeśli nie zbierzesz tej piątej kartki, to będziemy mieć remis najwyżej.
Amerykańscy zbieracze.
Bo pewnie moi fani chcą, pewnie ich ciekawi, ile masz kartek.
Cztery jak na razie.
I ich pewnie czy wygrasz.
O no.
Nie dał szyć gościu. Mnie nie dał.
<laughs> O nie.
Dobra.
Straszysz mnie.
Chcecie oglądać, jak ja czekam
<gasps> O, o. Mam pięć na osiem. <laughs> O Jezu. Ale mi kare- kamera się rozwala.
gości.
A chyba czu- już, chyba już ten. Słyszę. No i co mnie to?
Najlepszym turystycznym wyzwaniem
Twoja wina, nie moja. Ja nie wchodzę na razie do budynków.
robiliśmy tyle
No.
Podoba mnie się
Mniej straszniejsza, ale fajniejsza.
Nie! Kurde no.
To nie szalej.
Dobra, po prostu mnie z, z tyłu złapał.
Jezu.
<laughs>
Skąd momencie?
Dobra, nie, po prostu, ta, ale ty nie widziałeś jak.
Nie widziałem jak. Widziałem.
Nie, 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 nie ty.
Widziałem, bo się patrzyłem. Nie szalej.
Ale nie ty. Ten kolega, z którym rozmawiam. Wiesz, jak mnie złapał? Tymi mackami. Ja tak se idę. No. Nara.